Hej wszystkim, tutaj jak zwykle Z z kanału YouTube ZeddStarcraft i zapraszam was na kolejną porcję jakże fajnego, jakże emocjonującego StarCrafta dwa. Dzisiaj mamy ostatni szósty set e, grupy C Intel Extreme Masters pomiędzy Lucifronem, grającym tutaj, tutaj jako czerwony Terran, oraz HasuObsem, który gra tutaj jako niebieski Protoss i w tym momencie e, no jest to, jest to można powiedzieć gra grupy e, dla HasuObsa, ponieważ Lucifron, przegrawszy dwie swoje gry, no nie jest w stanie już wyjść z grupy. E, tymczasem HasuObs jest tu w stanie jeden do zera, e, przepraszam, jeden do jednego i jeśli on wygra tą grę, będzie zremisowany z Dimagą e, oraz Lucifronem, przepraszam bardzo, nie Lucifronem, e, tylko Sarensem. E, I w momencie, w którym HasuObs oczywiście przegrał z Harensem dwa do jednego, to wygrał z Dimagą dwa do zera e, i spowoduje to, że on, to on zamiast Dimagi przejdzie do tej następnej grupy, więc to jest set, w którym HasuObs no, musi wygrać, żeby, żeby w ogóle wyjść z tej grupy. E, no i jak na razie widzimy tutaj HasuObsa tworzącego tutaj chyba standardowy build dziewięć dwanaście, podczas gdy Lucifron e, ze swoim naspidowanym S C V M czekają tutaj na sto pięćdziesiąt minerałów, żeby zbudować tutaj drugą część walla, jak, jakim są te baraki. I w tym momencie ten wall jest absolutnie ciasny, tu już chyba nic nie może przejść. E, tak jak widać tutaj te, te, ten probe nie jest w stanie się tutaj przycisnąć. E, pomimo tego, że jest tu oczywiście jeszcze dużo miejsca, no to taka jest mechanika gry i obaj gracze są bardzo blisko siebie. I tutaj te naturale e, też są bardzo blisko siebie, one, one są odgrodzone jedynie tutaj tym klifem, który jest tutaj też odgrodzony tymi kamieniami, które bardzo łatwo zniszczyć. No i nie zdziwiłbym się, gdyby obaj gracze zdecydowali się tutaj na zniszczenie bardzo szybkie tych kamieni w swojej bazie e, i zaekspowanie tutaj zamiast, zamiast tutaj. Naprawdę nie zdziwiłbym się, gdyby taka była kolej rzeczy tutaj, z, z, żeby tutaj jakoś bardziej bezpiecznie zagrać. W tym momencie tutaj stara się tego S C V jakoś, <coughs> jakoś atakować tutaj e, HasuObs. Lucifron tutaj dzielnie omija tego, omija tego probe'a. E, no i spokojnie tutaj te baraki wyprodukują tego pierwszego marina i tutaj nie będzie żadnego problemu, żeby to obronić, podczas gdy tutaj pierwszy gateway jest już gotowy. E, HasuObs naprawdę stawia bardzo, bardzo na ekonomię. Widać tutaj chronoboostuje te swoje probówki. Cybernetic Core jest już także budowany i zobaczymy tutaj, czy będzie jakiś taki może rodzaj jakiegoś cheese'a. Nie widać tutaj na razie żadnej, żadnej jakiejś takiej cheese'owatej zagrywki. Pierwszy tech lab zaraz będzie skończony. Nie zdziwiłbym się także, gdyby tutaj e, za, były, rozpoczął tutaj produkcję Reaperów, żeby, żeby szybko tutaj przeskoczyć do swojego przeciwnika. Ta baza nie jest tak daleko. No ale ten Cybernetic Core jest, jest skończony tutaj, jest dwadzieścia pięć e, energii, żeby, żeby tutaj szybko rzucić tego chronoboosta na, na gatewaya w momencie, w którym na przykład byłby ten Reaper już, już w bazie przeciwnika. No i właśnie ten chronoboost został tutaj wykorzystany i ten Stalker za chwilę tutaj wyskoczy i absolutnie nie ma żadnego problemu. Tymczasem decyduje się tutaj Lucifron na, na masowanie maruderów i, i od razu tutaj wymyśla sobie Concussive Shells. Nie byłbym zdziwiony, gdyby nie złapał tutaj szybko tego gazu i nie zaczął e, budować Nie zaczął wymyślać, przepraszam bardzo, bardzo szybkiego Stimpaka z, z takim <clears throat> planem e, szybkiego timing pusha w momencie, w którym ten Stimpack zostanie <clears throat> ukończony. I oczywiście jest to bardzo dobry pomysł, jest to bardzo dobra e, taktyka. Widzimy tutaj dwa baraki są już dodatkowe budowane. Jest to bardzo dobra taktyka z tego względu, że Stimpack jest bardzo mocną, e, mocnym upgrade'em, zwłaszcza dla Terrana, i ten timing push w wykonaniu e, Terrana właśnie z tym, z tym zakończonym Stimpackiem, jeszcze tutaj z tym Concussive Shells, to może być naprawdę coś, co będzie bardzo dewastujące, zwłaszcza dla Protossa, który <clears throat> na przykład wchodzi tutaj w jakiś taki szybki Stargate lub coś, coś takiego, który na przykład sta, stara się tutaj zrobić jakąś taką szybką ekspansję w tym czy w tym miejscu. To może być naprawdę duży problem i w tym momencie decyduje się tutaj na wypuszowanie tymi dwoma maruderami. Wszyscy wiedzą, jak tutaj w becie ten pierwszy push maruderami był strasznie e, irytujący ze względu na to, że te Concussive Shells były już wymyślone, więc pierwszy maruder był w stanie zadawać już ogromne ilości obrażeń e, e, i, i, i kajtować, że tak to się mówi tutaj, mikrować e, te pierwsze zeloty, które wyskoczyły, ale w tym momencie Lucifron nie decyduje się na konfrontację, widzi tutaj jego przeciwnik ma dosyć dużą armię i podczas gdy dwa zeloty na dwa marudery no byłyby dosyć słabe ze względu właśnie na to mikro, to dwa zeloty oraz Stalker, który jest w stanie już zadawać te obrażenia, no to to już jest, to już jest <clears throat> dosyć ciekawa armia, dosyć ciekawy miks. E, No i oczywiście widział tutaj jeszcze ten Robotic Facility i tutaj ten pierwszy Immortal jest naprawdę bardzo szybki, tutaj dopiero ten drugi Gateway jest budowany i wow, ten pierwszy Immortal naprawdę, można tutaj powiedzieć, uratował, uratował HasuObsa. Lucifron no nie byłby w stanie chyba za bardzo tutaj zaatakować tymi maruderami z tego względu, że e, z tego względu, że Immortal zadaje im kosmiczne pięćdziesiąt obrażeń <clears throat> i to jest absolutnie, to są absolutnie, absolutnie ogromne obrażenia. Czy Stimpack jest wymyślany? Jest już wymyślany albo nawet wymyślony. Nie, dopiero teraz zaczął być wymyślany. Factory jest także gotowe. Czy będą tu jakieś Heliony? Nie zdziwiłbym się, gdyby były. E, Na razie tutaj nie widać czegoś. I bardzo dobry tutaj, bardzo dobry standardowy rodzaj builda, czyli dwa baraki z techlabem oraz jeden barak z reaktorem. I tutaj ten reaktor e, wypada wybudować jako, jako ostatni budynek, ponieważ jeśli wybuduje się go tutaj zaraz przy tym pierwszych barakach, nie mając żadnych innych jednostek, to ten, ten reaktor buduje się bardzo, bardzo długo. No i tutaj terran może obudzić się <clears throat> taki trochę bardzo opóźniony, bez, bez większej ilości jednostek. Jeśli na przykład jego przeciwnik, który też gra Terranem lub tam Protossem lub Zergiem, zdecydowałby się na, na agresję. Robotics Bay jest już gotowy. E, I czy będziemy widzieć tutaj Extended Thermal Lens? Nie, decyduje się tutaj na razie chronoboostowanie pierwszego swojego Kolosusa. Myślę, że to jest e, to może taki, być taki hit and miss, e, ponieważ jest tu dosyć duża ilość maruderów, zwłaszcza ze Stimem, one będą mogły podejść pod, podbiec pod tego Kolosusa. Ja tutaj preferencyjnie <clears throat> wolałbym widzieć większą ilość Immortali, które z tymi z, z tymi maruderami by sobie poradziły bardzo, bardzo dobrze. Tutaj widzimy już Starporta, więc jeśli jest tutaj budowany reaktor, tak, dokładnie jest tu reaktor budowany, więc wow! E, czy, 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 czy Lucifron e, widział tutaj, że jego przeciwnik buduje Robotic Bay? Nie, on tego nie widzi, ale myślę, że tutaj bardzo dobrze, jeśli, jeśli przeskoczy tutaj tym Starportem i zacznie masować wikingi, to może być naprawdę bardzo zła sytuacja dla Mouse Hasu, <clears throat> którego e, którego kolosusy będą naprawdę bardzo złej sytuacji. Command Center jest już gotowy, tak jak mówiłem, tutaj HasuObs zdecyduje się na tą bezpieczniejszą ekspansję troszeczkę dalej od swojego przeciwnika, podczas gdy Lucifron, e, e, jakby to powiedzieć, e, nie, nie zna strachu i tutaj ta jego armia jest naprawdę ogromna. Tutaj mamy dziesięć maruderów, dziesięć, e, dziewięć marinów, ale w tym momencie ten Kolosus jest, jest, jest w bardzo dobrej sytuacji, świetnie tutaj nie decyduje się na zniszczenie tych skałek. I myślę, żebym spokojnie mógł poczekać tutaj na, na ten upgrade, na zasięg, bo to jest do, troszeczkę wcześniej. Tutaj ten Kolosus może się obudzić e, w dosyć takiej złej sytuacji. Musi tutaj uważać, na, bo tutaj już posiadają Stimpaka te marudery. <clears throat> I w tym momencie chyba będzie się starał tutaj atakować te skałki, ale spójrzcie, aż teraz świetny skan, naprawdę bardzo dobry skan i ten Kolosus absolutnie fatalnie tutaj HasuObs stracił tego Kolosusa. Co za fatalna sytuacja, czy straci tego Immortala? Nie, tutaj skończył się ten, <clears throat> skończył się ten, e, ten skan i w tym momencie czy będzie rzucał drugiego skana? Nie, wygląda na to, że nie, ale myślę, że tutaj Mouse Hasu popełnił duży błąd, powinien poczekać na kolejnego Kolosusa i powinien poczekać na skończenie tego upgrade'u na zasięg. Ten upgrade byłby naprawdę preferencyjny i tutaj stracił jeszcze jednego Kolosusa. Musi uważać, żeby nie stracić tych stalkerów. <clears throat> Wow, te wikingi już w tym momencie są w stanie tutaj spotać. W tym momencie, jeśli te skałki padną, to, e, to Lucifron będzie miał szybką, <clears throat> szybkie przejście tutaj do swojego przeciwnika i to będzie naprawdę tutaj, ta ekspansja nie będzie absolutnie w żadnej pozycji, żeby zostać założona. No szczęście tutaj HasuObs ma, że założył tą ekspansję, ale wow, Lucifron jest w naprawdę preferencyjnej sytuacji, on już posiada dwa medivaki. Spokojnie może tutaj steamować swoje, swoje jednostki. Tutaj wylądował jeszcze z wikingami, żeby podenerwować swojego przeciwnika, ale musi uważać, żeby te wikingi nie zostały złapane przez te zeloty. Spokojnie teraz odlatuje tutaj ten Kolosus, także jest na miejscu. <clears throat> Ale naprawdę strata tego jednego Kolosusa oraz tego Immortala tutaj to był naprawdę ogromny cios i nie wiem, czy nie będzie kosztował ten, ten mały błąd, czy nie będzie HasuObsa kosztował grę, bo to może być naprawdę, naprawdę e, duży błąd. Gdyby tu były jeszcze jeden Kolosus więcej oraz ten Immortal, no to mogłoby wyglądać naprawdę inaczej. Tutaj może by Lucifron nie decydował się na ten atak, ale spójrzcie, on ma tutaj dwa wikingi, którymi może tego Kolosusa ściągać. On ma tutaj ogromną ilość maruderów. Także są tutaj te mariny, które zestimowane zadają naprawdę ogromne ilości obrażeń. I spójrzcie, te kolejne budynki będą tutaj padać naprawdę szybko i HasuObs naprawdę nie jest w stanie jakoś tutaj zaatakować swojego przeciwnika. Teraz będzie starał się tutaj ten Kolosus naprawdę z daleka zadaje ogromne ilości obrażeń i w tym momencie ten Steam steamuje tutaj swoje mariny i spójrzcie, jak fantastycznie nimi mikruje przeciwko tym zelotom. Te zeloty nie są w stanie absolutnie podejść. W tym momencie chyba skończył się upgrade na speeda i te zeloty podskakują do swoich przeciwników, ale spójrzcie, nie ma tu już tego Kolosusa, zostało tu już bardzo mało jednostek. Stara się jeszcze następnego Kolosusa budować, ale ja myślę, że to już nie będzie absolutnie żadnego <clears throat> żadnego miało znaczenia. Spójrzcie, kolejny Steampack, kolejne dwa wikingi są już tutaj, żeby blo- żeby atakować jakiekolwiek Kolosusy i w tym momencie Lucifron jest w fantastycznej sytuacji w tej pierwszej grze. Nie wiem, nie wiem co HasuObs mógłby tutaj zrobić. Te, te dwa zeloty oczywiście zadają, zadają jakieś tam obrażenia, ale spokojnie tutaj medivaki te obrażenia leczą i, i tutaj nie ma nawet pylona, żeby, żeby skończyć ten, żeby powerować ten Robotics Facility. Myślę, że tutaj będzie teraz atakował, chyba decydował się na atakowanie tej ekspansji. To jest jedyna ekspansja, która zbiera jakiekolwiek minerały. Jeśli straci ją HasuObs, no to to już będzie koniec, to już będzie koniec jego gry. Ja nie sądzę, żeby tutaj w ogóle mógł cokolwiek zrobić. Tutaj posiada on tylko dwie, dwa gatewaye, no i tutaj ten Robotics Facility stara się zrobić tego Kolosusa, ale spójrzcie, tu już na niego czekają i Mariny, i Marudery. Są tutaj także cztery Wikingi, absolutnie nie ma tutaj HasuObs żadnych szans. Ja myślę, że to już będzie G G. Za chwilę, może tutaj za minutę lub za dwie tutaj spokojnie tutaj e, podda partię HasuObs w momencie, w którym straci tego Kolosusa, który ma już dziesięć killsów, więc te Kolosusy oczywiście są bardzo mocne, no ale e, siła e, złego na jednego. Lucifron tutaj świetnym pushem Marine Marauder Medivac, takim standardowym pushem Terrana wygrywa pierwszą grę. No ja oczywiście tutaj bez, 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 bez żadnych e, przerw i bez niczego będę za chwilę przechodził do gry numer dwa.